Żeby żużel wrócił do Świętochłowic, musi powstać tor, a dzisiaj właśnie podpisaliśmy umowę na przebudowę tego toru. W zasadzie jest to budowa zupełnie od początku. Daliśmy sobie około pół roku na to, żeby ten tor był gotowy i wówczas na stałe do Świętochłowic wraca żużel.
Mhm. Kto się zajmie tym zadaniem, realizacją?
Zadanie będzie realizowane przez naszą spółkę komunalną. Tym bardziej jest to dla mnie gwarancja tego, że zostanie to i wykonywana przez mieszkańców, którzy są pracownikami tej spółki, więc jestem przekonany, że zrobią to z największą starannością.
Nasza spółka realizuje, co prawda, sprawy drogowe. No, tor żużlowy jest niczym innym jak szutrową drogą, oczywiście taką, która musi spełniać wymogi narzucane przez Ekstraligę czy PZMot.
Wy się na tym znacie, tak szczerze mówiąc, jak pan dostał tę misję, to co pan pierwszy pomyślał?
No pierwsze pomyślałem, no, że jest to ciekawa inwestycja i do odważnych świat należy. Natomiast tak jak powiedziałem, no, nie jest to nic innego jak budowa drogi, którą realizuje spółka od wielu lat w Świętochłowicach, a za mojej kadencji od 3 lat dość tych inwestycji drogowych było na kilka milionów, także tak jak mówię, no, tor żużlowy jest praktycznie, można powiedzieć, drogą publiczną, tylko bez nawierzchni asfaltowej. Tutaj jest oczywiście odwodnienie, to też nie jest dla spółki żadną tajemnicą. Budowa band, jeżeli chodzi o tor żużlowy, to też nie jest jakaś tajemnica i trudne rzeczy do wykonania. Nie mówię, że jest łatwo, bo to na pewno jest ten, bo tu oczywiście trzeba mieć na uwadze bezpieczeństwo zawodników, normy, które trzeba spełniać. Ale wierzę w to, że podołamy temu i wierzę w to, że dla dobra mieszkańców ten tor będzie naprawdę solidnie przygotowany.
Kiedy skończycie?
Myślę, że realizacja koniec października, połowa listopada jest tego roku jest jak najbardziej realna.
Tego roku.
Widzimy, jak rozwija się sytuacja na rynku budowlanym. Już musieliśmy dołożyć około 600 tysięcy do tej inwestycji. Natomiast no, zobaczymy, jak dalej te ceny będą windowały. Natomiast bezsprzecznie ten tor zostanie wykonany w terminie bez względu na środki.